ósmego listopada, niedziela, analiza weekendowa, rynek walutowy. Rozpoczniemy od pary euro do dolara. Ten tydzień zakończył się dużą wzrostową świecą, która, której minimum wypadło e, poniżej oczywiście minimum z poprzedniego e, tygodnia e, i tym samym e, broniony jest zakres overbalansu, który, który no, tak jak już niejednokrotnie ostatnio wspominaliśmy, no ma teoretycznie no, duże prawdopodobieństwo w tym, aby dokonał się tutaj pełen impuls, to znaczy po fali pierwszej, drugiej mieliśmy falę trzecią, teraz mamy falę czwartą, powinniśmy mieć falę piątą, która powinna dojść moim zdaniem do zakresu około jeden dwadzieścia jeden, może jeden dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, a więc tutaj do strefy na koronę, jak i również tutaj do strefy wynikającej z tego dołka między jak gdyby dwoma, dwoma szczytami. Więc tutaj gdzieś w te, w te oblicza powinniśmy dojść. Jak tutaj widzimy na wykresie dziennym, idealnie widać A, B, C z nadbiciem tego dołka, czyli tutaj mniej więcej układ zachowany. W tej chwili silny wzrost, który wyszedł już ponad ostatni tutaj ten potwierdzony szczyt. Gdybyśmy chcieli zejść na jeszcze niższe interwały, no to tutaj faktycznie trzeba by było zobaczyć, że gdybyśmy, jeżeli byśmy sprawdzali to, to tutaj trzeba było zobaczyć, że jest duże prawdopodobieństwo, znaczy się tak falowo wynikałoby, że kończy się tutaj gdzieś jakiś impuls, a zatem strefa na koronę może być strefą, która w jakiś sposób, nie wiem, zatrzyma, powstrzyma w tej chwili wzrost, po którym możemy mieć korektę, a dopiero po korekcie może pójdzie dopiero ten dalszy ruch. Natomiast no, na tę chwilę właściwie trzeba, trzeba tylko i wyłącznie, nazwijmy tylko i wyłącznie, no tak, nie patrząc na scalping, grać w kierunku nowego, nowego szczytu. I tutaj się wydaje, że tak jak już wspomniałem, dojście tutaj do tej strefy jeden dwadzieścia jeden, jeden dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, do tych przedziałów, no powinno, powinno mieć miejsce. Być może, bo wiadomo, że no, rynek może budować fale, jak to się mówi, rozbudowane i, i, i nie być tej korekty, ale no niewątpliwie tutaj coś się może zadziać w niższych interwałach na tej strefie na koronę. Kolejna, kolejna para, a właściwie tu w tym momencie indeks dolarowy. No, widzimy wyraźnie, że rynek po delikatnym nadbiciu tego overbalansu, na co zwracam uwagę, zatrzymał się tutaj na tym strefie podwójnych dołków, ruszył, ten poprzedni tydzień był wyjściem w górę, natomiast teraz został on cały skasowany, ten wzrost. No i tutaj wszystko wskazuje na to, że zgodnie z już wcześniejszymi ustaleniami, no indeks dolarowy powinien co najmniej dojść tutaj do, do poziomów około dziewięćdziesiąt jeden, czyli do, znowu, jak to się mówi, do strefy na koronę, do tej ostatniej linii obrony.
w ramach impulsu, a być może i głębiej, ale na tę chwilę wygląda, że tak by chciał zrobić. Patrząc na wykres dzienny, no widzimy wyraźnie czarne świece, żadnych objawów tutaj, bo jesteśmy w tej chwili na mniejszej strefie na koronę tego dołka, ale na razie nie mamy tutaj nic, co mogłoby wskazywać, że ten, ten rejon w jakiś sposób powstrzyma spadki, a więc indeks dolarowy, osłabienie dolara. No i ostatnia para z tych zachodnich to funt do, do, do dolara. No tu na funcie szybciutko tylko przypomnę, po zejściu na nowe dołki nie mieliśmy wyjścia, nie nadbiliśmy tego szczytu. Układ, który, który poszedł do góry, był również układem korekcyjnym. W związku z tym w dalszym, w dalszej, w dalszym ciągu możliwe są nowe dołki, czyli wybicie jeden czternaście, ale oczywiście może być zejście jakieś niższe, a o tym, że powinno być zejście, świadczy od szczytu zejście impulsem, które obecnie zrobiona jest jakaś korekta, cofnięcie. No i właśnie, rynek idzie teraz do góry, no czyli jak mamy iść na dół, no to przejdźmy na wykres dzienny. Tu widzimy po tym ruchu, który wybił overbalance, zatrzymał się co prawda tutaj na tym szczycie i, i to jest w tej chwili, uściślając ostatni okres, dojście, zejście do dołka, więc idziemy na nowy, na nowy, że tak powiem, tutaj z tych szczytów. No i bardzo ważna strefa jeden, tutaj około jeden trzydzieści dwa, jeden trzydzieści dwa pięćdziesiąt, strefa na koronę. Jeżeli właśnie to wybicie overbalansu ma oznaczać zejście na jeszcze jeden ruch, co najmniej, co najmniej do poziomu tutaj jeden dwadzieścia trzy, bo jak mówiłem, że mamy tutaj dużą korektę i jak najbardziej możliwe jest schodzenie na dół, tak na razie rozpatrując to w nieco krótszym etapie, to mamy po pierwsze zatrzymanie na poziomie szczytu, a więc teoretycznie szansę na nowy szczyt, jednak układ tego no, jest na tyle, na tyle bym powiedział, e, nieciekawy dla, dla, dla funta, że no tutaj wyraźnie widać po tym układzie, że rynek ma prawo iść dalej jeszcze do góry, ale wydaje się, że mimo wszystko tutaj gdzieś do okolic tej strefy, oczywiście no można nadbić, bo wiemy, że korona to nie jest coś takiego, że działa to idealnie na idealnym poziomie, ale tutaj te okolice jeden trzydzieści dwa, jeden trzydzieści trzy powiedzmy, rozszerzmy ten zakres i następnie jeżeli nastąpi tutaj na mniejszych interwałach zmiana trendu, no to będziemy spodziewali się kolejnego uderzenia i w tym przypadku będziemy mieli raczej zagwarantowane, no zagwarantowane w cudzysłowie oczywiście, zejście co najmniej do jeden dwadzieścia trzy tutaj do tych okolic tego dołka. Natomiast, natomiast patrząc jeszcze raz powtórzę, z tej dłuższej perspektywy może być nawet i ruch na nowe, na nowe dołki.
Kolejna to już pary z polskim złotym, euro do złotego. Po tej świecy z, z wyraźnym cieniem, silna świeca podażowa, czarna świeca podażowa na tym wykresie, umacnienie się złotego w bardzo dużym wymiarze. No i tutaj należy zobaczyć, że w tej chwili doszliśmy tutaj do zakresu jak gdyby tego overbalansu, jednak na tę chwilę no, świeca, która tutaj powstała, jak i cały ten szereg tych świec, no raczej nie są świecami, które by mogły wskazywać albo nawet i zachęcać do tego, że faktycznie nastąpi obrona tego zakresu overbalansu, a więc na razie patrzymy w dół. No jeżeli wybijemy tutaj poziom jeden cztery czterdzieści pięć, no to należy się spodziewać kolejnego zejścia co najmniej do potem po, po jakiejś korekcie możliwej do poziomu cztery trzydzieści siedem. Gdyby coś jednak się zadziało w postaci, nie wiem, wyższego otwarcia w poniedziałek, bo wiemy, że niedziela to tam też się odznaczy w jakiś sposób, ale w poniedziałek gdyby się o jakieś wyższe otwarcie, jakieś harami, albo no, świeca z cieniem, że w cenach zamknięcia overbalance byłby zachowany, byłby utrzymany, no to wówczas jak najbardziej jest możliwy dalszy wzrost i wtedy tutaj z atakiem na ten podwójny szczyt, a to świadczy o tym, że w tej chwili można powiedzieć, że jesteśmy w takiej konfiguracji tutaj cenowej, że wybicie tego dołka no, oznaczałoby bardzo silne, według mnie możliwość bardzo silnego umocnienia, bo no, zejście tu do tych obszarów cztery trzydzieści siedem to jest raczej, no, no powiedzmy w tym momencie bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne. Natomiast no, mamy również wtedy utworzenie się dużego podwójnego szczytu. Jak widzimy, zakres tego podwójnego szczytu mógłby zaowocować zejściem nawet poniżej cztery dwadzieścia, czyli, czyli tutaj wybiciem tego, bo zakres takiego podwójnego szczytu wypada na pewno niżej niż tutaj cztery dwadzieścia, ale przede wszystkim, czyli w tej chwili patrzymy, czy overbalance zostanie wybity. Jeśli tak, to jest atak na cztery czterdzieści pięć, udany atak na cztery czterdzieści pięć, to moim zdaniem po jakiejkolwiek korekcie spadek co najmniej do cztery trzydzieści siedem. No i tu znowu walka, bo wybicie tego poziomu, no to oznacza utworzenie podwójnego szczytu i możliwość spadku o powiedzmy około trzydziestu groszy, czyli do poziomu niemalże cztery złote. Natomiast zatrzymanie, gdyby się okazało, że jednak w nowym tygodniu uda się utrzymać ten overbalance, no to wtedy będziemy mieli korektę pędzącą jeden do jeden i ruch moim zdaniem na nowe szczyty. No i tutaj już jest ciężej wskazać jakieś powiedzmy sobie poziomy. Dopiero z wykresu miesięcznego wynika, że wtedy moglibyśmy mieć osłabienie złotego do poziomu nawet i okolic cztery dziewięćdziesiąt, ponieważ tutaj tak naprawdę po drodze no, nie za bardzo jest gdzie znaleźć jakąś powiedzmy strefę inną. No tutaj widzimy z pewno z niższego wykresu, gdybyśmy, bo to jest akurat miesięczny teraz, gdybyśmy przeszli, to tu może jeszcze jakaś cztery siedemdziesiąt pięć, ale no Wybicie tego podwójnego szczytu na pewno owocowało, znaczy na pewno, raczej na pewno owocowałoby ruchem, który mógłby dojść do szczytów notowań, czyli z poziomu dwa tysiące czwartego, z poziomu dwa tysiące ósmego, czyli tych okolic cztery dziewięćdziesiąt z małym haczykiem. I dolar do złotego. Na dolarze również umocnienie złotówki, silna świeca podażowa. Tu już widzimy, że overbalance jest naruszony, tak? Ten overbalance jest naruszony. Jest jeszcze teraz moim zdaniem kolej na atak tego dołka. No i wybicie tego dołka no jest już poważnym wskazaniem na to, że mieliśmy tutaj do czynienia z korektą jakąś A B C, zresztą widzimy same trójki i, i schodzimy na nowe dołki, czyli umocnienie poniżej cztery, poniżej cztery trzydzieści trzy przecinek sześćdziesiąt pięć. Oczywiście po drodze najprawdopodobniej, czy głowy nikt nie da, ale z dużym prawdopodobieństwem w okolicach trzy siedemdziesiąt trzy, trzy siedemdziesiąt cztery, a więc tutaj na tej strefie tego podwójnego dołka, linia szyi, jak widzimy podwójnego dołka plus retest, no najprawdopodobniej próba jakiegoś powstrzymania ewentualnego spadku i wejścia w fazę korekty. Czy ona dojdzie tutaj do strefy na koronę trzy dziewięćdziesiąt, czy, czy wykona ruch taki jak, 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 jak ten pin bar, który tu był spadkowy, trudno jest powiedzieć. Czyli też innymi słowy, no widzimy na razie układ korekcyjny na nowe, że tak powiem, dołki. Pierwszym etapem to jest atak tutaj poziomu trzy siedemdziesiąt siedem, powiedzmy trzy siedemdziesiąt sześć, wybicie tego, dojście do strefy, najprawdopodobniej jakaś korekta i potem dalszy, dalszy może ruch w dół jako, jako, jako yy, zejście na nowe dołki. Chyba że, bo tego też nie możemy zabronić, rynek rysuje nam tutaj układ, w którym będziemy mieli, to ten pin bar tu jest bardzo ciekawy, bardzo wysoki i dlatego też możemy mieć układ, w którym będziemy mieli po tym całym tutaj spadku mamy A, teraz zrobi nam się B właśnie tutaj gdzieś do tej strefy na koronę, znaczy nie na strefę na koronę, przepraszam, do strefy wynikającej z linii szyi podwójnego dołka i następnie pójdzie C, które mogłoby iść i do sześćdziesiąt jeden, i do siedemdziesiąt osiem przecinek pięć, a więc też do okolic znacznie, znacznie wyższych, do zniesienia mówię, czyli cztery zero pięć, cztery piętnaście. No, wykluczyć tego nie możemy, zwłaszcza że mówię, tutaj po drodze powstał silny pin bar. Jeżeli rynek zejdzie tu i się zatrzyma tak naprawdę na tej strefie, no to powiedzmy sobie szczerze, gdybyśmy to rozpisali jeszcze na mniejszym interwale, to mielibyśmy tutaj wyraźne jakieś A, B i C. Tak, nieważne czy to C by było piątką, ale mamy A, B, bo silny wzrost i C.
Więc tutaj tak naprawdę to zejście bezpośrednio, wybicie dołka, zejście do tej strefy, no nie jest tym jednoznacznym, bardzo bym powiedział, bo to i tak jest tylko wskazanie na to, że możliwość zakończenia tego ruchu korekcyjnego, no właśnie, ale tu w tym przypadku e, okazuje się, znaczy się okazuje, no jest to przez ten długi cień o tyle mm, zagrożone, że ta strefa, te okolice mogą wybronić ruch i potem następnie wygenerować e, większy ruch wzrostowy. Im bliżej i gdyby na poziomie delikatne naruszenie cieniem tego tutaj dołka, tym moim zdaniem większe prawdopodobieństwo jest tego, że powstaje tutaj układ większej korekty, czyli mieliśmy jakieś A, mamy teraz jakieś B, bo tutaj znowu, gdybyśmy chcieli się zagłębiać w teorie eliotowskie, no to przecież możemy mieć tutaj układ A, B, C jako A, teraz A, B, C jako B, na przykład w formie fali inauguralnej i następny ruch do góry. Także tutaj wariantów jak zwykle Elliott daje milion pięćset, dwa dziewięćset, więc dlatego warto tutaj popatrzeć na to, co już przedstawiłem, czyli te strefy. Im bliżej tej strefy e, zakończenie, to śmiało można próbować wtedy grać na wzrosty, mimo że nadbity byłby ten dołek wybity, to i, prawdopodobieństwo, i duże prawdopodobieństwo, możliwość właściwie zmiany trendu, to i tak myślę, że układ, którym tutaj spada, bardziej by, bardziej by preferował kolejny ruch do góry, a to wszystko jako część większej korekty. I to by było tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy przedstawiany.